Chciałbym się na początek odnieść do dożynek. Dożynki polskie w Spale przyciągnęły kilkanaście tysięcy rolników, mieszkańców wsi, przedstawicieli instytucji okołorolniczych, tych wszystkich, którzy uczestniczą w różnego rodzaju dożynkach. Od tych gminnych poczynając poprzez powiatowe, wojewódzkie, dożynki jasnogórskie, czy też dożynki prezydenckie. Podczas tych dożynek spotkaliśmy się z prowokacją nie rolników, a przedstawicieli związków zawodowych, którzy działając na usługach największej partii opozycyjnej i na usługach mediów, które też działają wspólnie z Prawem i Sprawiedliwością, próbowały te dożynki zepsuć. Oczywiście zdając sobie sprawę z trudnej sytuacji w rolnictwie, o tych kwestiach trzeba rozmawiać, ale czy profanacja dożynek, czy rzucanie w kogokolwiek wieńcem, bo próba oczywiście była podjęta, żeby rzucić we mnie, ktoś przypadkowo o, od, został uderzony tym wieńcem, nie powinno mieć miejsca i z tym będę się, e, zawsze będę to krytykował. Nie zgodzę się z takimi formami działania. Możemy rozmawiać. Wiele organizacji było proszonych o to, by przedstawić na poprzednim spotkaniu w Ministerstwie Rolnictwa, aby przedstawić swoje problemy, swoje tematy do, do rozmowy. Dwie organizacje tylko przysłało swoje e, propozycje, swoje pytania, swoje problemy, o których e, rozmawialiśmy i przygotowujemy oczywiście odpowiedzi, ustosunkujemy się do tych wszystkich kwestii. Natomiast rozrzucanie żywności, marnowanie żywności, rzucanie wieńcem nie powinno mieć miejsca, bo dla zasięgów dziś wieniec, a może jutro cegła, a pojutrze nóż. Nie ma mojej zgody na to i nie powinno mieć zgody, nie powinno być zgody żadnego z polityków, nieważne czy to z opcji rządzących, czy z opozycji.